Siemanko w kolejnym materiale na moim kanale, moi drodzy. Dzisiaj bardzo ważny dzień, ponieważ zabawimy się w kuriera! Ym, będziemy dostarczać, moi drodzy, dostarczać moją książkę Paranormal, ponieważ część z was zamówiła już swój preorder na Żiżej kropka p l. Przypominam, że są ostatnie godziny preorderu, więc jeżeli chcecie dostać tą książkę z takim boksem, który w środku ma jeszcze dodatkowo notes, długopis i macie zdjęcie z autografem, to moi drodzy, wbijajcie na żiżej kropka p l i zamawiajcie, bo to jest już dosłownie ostatnia chwila na to, żebyście mogli kupić moją książkę, bo później będzie dostępna tylko sama książka. A tak macie przynajmniej boksa w preorderze, więc wbijajcie szybciutko na żiżej kropka p l, a my, moi drodzy, popakujemy te wszystkie tutaj boksy. W sumie mogę już pierwszego przygotować. O, proszę bardzo, który zostanie dostarczony, więc nie ma co zbędnie przedłużać. Lecimy do Polski, na Polskę, jakkolwiek tak zwał. Mamy kupę kilometrów do pokonania. Chodźcie. Bah, dobra, słuchajcie. Ładuję boksy w takim razie. Generalnie mamy na, naprawdę do przejechania no, co najmniej kilkaset kilometrów do was z tymi boksami. Jestem ciekaw bardzo reakcji, które pojawią się w filmie. Wy je będziecie mogli zobaczyć już za kilka minut. Mi to zajmie dwa dni nagrywania, więc no nic, przepakuję te boksy i jedziemy do pierwszych osób. Do zobaczenia. Słuchajcie, jesteśmy na pierwszej miejscówce, więc idziemy zobaczyć, kto jest tym kochanym szczęśliwcem, który zgarnia jako pierwszy boks. Jesteśmy w Poznaniu oczywiście, bo to jest pierwsze miejsce, bo tutaj mieszkam. W Poznaniu. Dzień dobry, kurier. Dzień dobry. Czy zastaliśmy syna albo córkę?
Piotr, paczka przyszła.
Siemanko, zamawiałeś książkę?
Tak.
Siemano, dawaj tutaj.
Ja jestem trochę...
A, to nic, spoko, siemanko, słuchaj, to masz w takim razie osobiste dostarczenie twojego preorderu. Mam nadzieję, że ci się będzie bardzo miło czytało. Jasne, nie ma problemu. Dzień dobry.
Dobry.
Dzień dobry, kurier.
Dobra, na dłużej?
Yy, a zastałem syna może?
Yy, nie ma.
Aha. No niestety, tutaj się nie udało, w takim razie szkoda. E, to Dalida, paczuszka wróci do ciebie e, kurierem oczywiście, ale to nic. Jedziemy do kolejnej osoby. Mimo że bardzo kocham Poznań, to nie ma co po nim krążyć ze względu na to, że ruszamy w całą Polskę tak naprawdę i będziemy dostarczać książki wszędzie. Dlatego, moi drodzy, kolejny przystanek za jakieś czterdzieści pięć kilometrów. Jedziemy do miejscowości, której nawet nie znam.
Niektórzy z was pytali się mnie, czy będę dostarczał książki tylko i wyłącznie w wielkich miastach. Absolutnie nie. Pokażę wam, jaką drogą jedziemy. W sumie jesteśmy na jakiejś wiosce, nawet nie wiem, gdzie to jest. Gdzie, gdzie my jedziemy, operator?
Nie wiem.
Patrzcie, przecież to...
Ja tu ledwo kamerę trzymam.
Gdzie my jesteśmy? Pomóżcie nam. Wyślijcie S M S o treści pomoc na siedemdziesiąt dwa dwadzieścia siedem. <laughs> Witam, panie Adrianie.
Cześć.
Mam twoją przesyłeczkę, siemaneczko.
Cześć.
Zamawiałeś książkę.
Tak.
Tak? Okej. To przyjechałem ci osobiście ją wręczyć. Proszę bardzo, to jest twój egzemplarz, będziesz mógł czytać, robić cokolwiek.
Mogę zdjęcie?
Możesz powiedzieć im, że też przyjeżdżamy na miejsc, mniejsze miejscowości, bo niektórzy pytali i nie wierzyli w to, że będziemy przyjeżdżać na, na takie odludzia, że tak powiem. Ile macie tu mieszkańców w ogóle?
Łe, w dwieście trzysta?
dwieście trzysta, widzicie? Nie tylko duże miasta. Dobra, kolejna osoba zadowolona, więc jedziemy dalej wręczać przesyłki. Sorry, spieszy mi się.
I zostawił mnie.
Dobra, jesteśmy w kolejnej miejscowości. Trochę nam się pogoda pochrzaniła, ale to nic. My zaraz rozpogodzimy kolejną osobę.
Someone falling and I'm a whip, yeah. Out in Fairfax, going hard in the pit, yeah.
Nie wiem, czy pan mnie kojarzy, czy nie, albo czy tam córka zamówiła. E, generalnie motyw jest taki, że ja wydałem książkę i mówiłem, że wśród osób, które będą zamawiały preorder, będę dostarczał osobiście części z osób. Więc to jest taka niespodzianka, więc jak, e, nie wiem, czy ona jest gdzieś...
No można. Nie ma akurat jej.
Aha, za ile będzie, albo czy możemy zadzwonić, albo podjechać?
Pół godzinki jakieś, pół godzinki mniej więcej.
Aha, czy jest w szkole, albo gdzieś pewnie, tak?
No poza domem jest, dziadków jest, nie?
Pół godzinki to aż tyle to nie mamy niestety, żeby tyle przeczekać. Chyba że zadzwoniłby pan, my możemy poczekać i da nam pan znać.
Dobra.
Tak? Dobra, no to poczekamy chwilę.
Okej, dobra.
No dobra, to zobaczymy.
Talking to my friends like that's something that I'm used to.
No i niestety, widzicie, mówiłem wam, żebyście byli w domach, jak będę przyjeżdżał z preorderami, no niestety kolejnej osoby nie było, więc co? Jedziemy do następnej.
I just never fall out, I just wanna win.
Siemaneczko, słuchajcie, dzień drugi, rozpoczynamy dzień drugi, właśnie wymeldowujemy się z hotelu, pakujemy swoje rzeczy, bo dzisiaj jest dzień drugi, jak dostarczamy boksy do was, więc e, wsiadamy do samochodu, pakujemy bułę i jedziemy dalej dostarczać boksy do was, tylko szkoda, że pogoda dzisiaj już nie taka fajna.
Ej, Daniel, to chyba tu.
Yy, Bartoszu, czyli ty zamawiałeś, rozumiem, preordery. Tak. Dobra, słuchaj, to tam, tutaj mam dla ciebie preorder, jak chcesz, bo w sumie jeszcze przy nikim nie otwieraliśmy tego preorderu. To będziesz pierwszym widzem, który rozpakował w ogóle preorder. Książka, notes, długopis i autograf to jest wszystko dla ciebie. Yy, pytanko, czy chcesz dedykację? Bo ja tych książek tutaj nie podpisywałem, więc nie wiem, czy chcesz dedykację.
No, no.
Tak? Chcesz? Dobra, no to zrobimy dedykację w takim razie. Dobra.
Co byś chciał mieć napisane?
Dla Bartka.
Dla Bartka, dobra. Powodzenia w konkursie, jak będziesz rozwiązywał zagadki, pięć tysięcy złotych. Długopis oddaję, jest twój, miłego czytania.
Dziękuję.
Wow, ale fajnie, bo tak na, na ten, na drzewo.
Ej no.
Kurde. Siemaneczko, proszę bardzo. To jest twój box. Przyjechałem ci go osobiście dostarczyć. Jesteś czwartą osobą, która dostaje boksa.
Tak?
Dokładnie tak. Chcesz... Śmiało, jasne. <laughs> Jaki zadowolony. Co tam, myślałeś, że przyjadę czy nie? Czy nie wierzyłeś? A jak zamawiałeś preorder, to myślałeś, że ten? Że może się uda?
Znaczy, miałem taką szansę, ale no nie wiedziałem.
Miał taką nadzieję.
Tak, miał taką nadzieję. Aha. A widzę, że jesteś wzruszony. O, nie płacz, stary, nie płacz. O kurde. Co chcesz, żeby było w środku?
Dobra, e, dedykacja dla Maxa.
Dla Maxa, dobra. A chcesz, bo nie... Masz marker może? Bo ja mam długopis tylko tutaj, który jest dla ciebie w środku.
Masz marker? Albo dobra, no to tym markerem, który jest w środku, ma, znaczy tam długopisem.
Znaczy długopis jest.
Okej.
Dobra. To czekaj, po pozwolisz?
Dobra.
E, dobra. Przez K S czy przez X?
Ym, K S.
Dobra.
Ekstra.
Dobra, superancko.
Dobra.
To my uciekamy dalej.
Dobra, pa.
Miło było poznać, dziękuję bardzo. Kolejna osoba zadowolona, w takim razie jedziemy dalej. Jesteśmy w kolejnej miejscowości. Powiem wam, że no już troszeczkę zmęczenie mnie bierze po tym drugim dniu jeżdżenia. Nie ukrywam. Ale ogólnie fajnie widzieć wasze reakcje, więc mam nadzieję, że za chwilę Julia, do której będziemy szli, będzie miała fajną reakcję. Tylko wie tyle, że przyjechał kurier, ale nie wie, że to ja. W międzyczasie chciałem wam powiedzieć jeszcze, że jak zamawiacie wasze preordery, to moi drodzy, jak one do was przyjdą, to musicie za nie zapłacić, bo byliśmy właśnie jakieś sto pięćdziesiąt kilometrów wcześniej przed e, pierwszą miejscowością i była taka sytuacja, w której dziewczynka, która ma jedenaście lat, zamówiła książkę, no i rodzice ani siostry nie wiedziały o tym, że takowa przesyłka była zamówiona. Pamiętajcie, jak zamawiacie wasze preordery na żiżej kropka p l i przypominam, moi drodzy, ostatnie godziny zamawiania preorderów, więc wbijajcie szybciutko, to musicie za ten preorder zapłacić. Dobra. Julia mieszka gdzieś tu, idziemy szukać. Chyba to tu.
No chyba tu.
Dziwnie tak wchodzić na czyjąś posesję, nie? Tak.
No bez żadnego dzwonka, bez niczego.
Żadnego dzwonka nie ma nic. Ale fajnie, bo dom jednorodzinny. Cześć! Julia, ale nie wstydź się, słuchaj, zamówiłaś preorder? To przyjechałem ci go wręczyć osobiście, chodź tutaj się przytul, siemanko.
Tak.
<laughs> Cześć. Słuchaj, to jest twój preorder, który zamawiałaś. Z racji, że rozwozimy te preordery i dostarczamy, no to jesteś jedną z tych szczęściarzy, którzy, którym udało się zgarnąć preorder.
Dziękuję.
Otwórz, proszę, zobacz, co jest w środku, powiedz, jak oceniasz moją pracę. Nie pakowałem w bibułę, bo też nie pisałem dedykacji, bo nie wiem, jaką chcecie dedykację.
Mhm.
Dla Julii.
Dobra. Widzisz, Daniel ci tak zrobił, bo powiedział, że, że niby kurier i w ogóle nic się nie domyślałaś zapewne, co?
Nie, ja się domyśliłam.
Serio?
Tak.
Serio się domyśliłaś?
Jestem słabym kurierem. Słabo udaję karierę.
Słabo, słabo, słabo udajesz. Dobrze, to tu masz twój egzemplarz. Tu jest jeszcze w środku zdjęcie, masz notes i masz długopis. Nie wiem, masz chomika?
Nie.
Aha, szkoda, bo tu jest sianko dla chomika. No ale to jak nie masz chomika, to nic. <laughs> O, dobra, superancko.
Dzięki wielkie.
<laughs> Cieszę się bardzo. No, widzicie. Także, no cóż, jedziemy do kolejnej osoby. Mamy ostatniego boksa, tylko dziwna sprawa, słuchajcie, bo jesteśmy w miejscowości, która nazywa się Poddębice. Ja wam pokażę. To jest ostatni nasz przystanek na trasie, bo jak widzicie, jesteśmy między Łodzią a Poznaniem. Zobaczcie, Poddębice i tu mamy Poznań. Już pokonaliśmy, serio, naprawdę dużo kilometrów. I to jest dziwne, no bo tak jak wam powiedziałem, albo nie powiedziałem, bo już nawet nie pamiętam, e, adres pokazuje na kościół. Na kościół? Dobra, dzwonimy.
Halo?
E, halo, dzień dobry, kurier, ja mam ostatnią paczuszkę dzisiaj, e, chciałem dostarczyć.
Mhm.
Jest ktoś na miejscu?
Aktualnie? Teraz?
Tak, aktualnie, no.
Tak, jest.
E, ale mam pytanko, bo tu jest adres na kościół. To...
Nie, jaka kościół?
No tak mi pokazuje, że to jest na kościół. Poddębice dziesięć A, prawda?
Mickiewicza, Adama Mickiewicza.
Tak, dokładnie. I mi tu pokazuje adres na kościół. Okej, no to ja, mi to pokazuje w takim razie ten adres na kościół. To w takim razie mogę prosić, żeby ktoś, no albo inaczej, nie wiem, czy żeby ktoś wyszedł albo coś.
Dobra.
To ja jestem pod apteką, dobra? Dobra, to jest dosyć ciekawie. Udało się dodzwonić. Fajne zakończenie tych wysyłek i fajne zakończenie całego dnia. Poczekamy. Zobaczymy.
Ja przyszłam za Martę.
A, ty przyszła, a gdzie jest Marta?
Marta w domu, bo się wystraszyła.
Czemu się wystraszyła?
No bo nie wiedziała, o kogo chodzi. No i tak.
A, to powiedz, że kurier, ale że musi osobiście odebrać. Weź ją tam wkręć, dobra?
Ale to właśnie to był jest prezent dla mnie i to...
Ach, to jest prezent dla ciebie!
<laughs> Tak, i tak.
Aha, o, no dobra, no to super, no super w takim razie.
Dziękuję.
To słuchaj, przyjechałem osobiście wręczyć ci e, książkę. Jesteś ostatnią osobą na naszej trasie.
O!
Już myślałem, że się nie uda, bo tutaj z boku jest kościół w ogóle.
Tak, rozumiem.
Jest tak ciężko do was tutaj trafić. Także książka jest w środku stałym preorderem. Jesteś chyba piątą albo szóstą osobą, która dostaje książkę i tylko, tylko te osoby dostały.
O, o.
E, powiedz mi, czy chcesz dedykację, bo w środku...
A poproszę, bardzo bym...
Tak? Okej, dobra, no to albo inaczej, to ty otwórz, bo to jest twój produkt, także...
A bardzo...
Okej, dobra, okej. Cyk.
Cyk. Mam nadzieję, że się będzie fajnie czytało. Także to jest, to jest dla ciebie, a my kończymy już wysyłkę boksów na dzisiaj.
Bardzo dziękuję również.
<laughs> Dziękuję ci bardzo w takim razie.
Ja również dziękuję.
No to moi drodzy, oficjalnie boksy dostarczone do was wszystkich, znaczy no nie do was wszystkich, ale oficjalnie do tych osób, które zamówiły sobie preorder wcześniej. Przypominam, że są to ostatnie chwile, kiedy możecie zamówić moją książkę w preorderze, także wbijajcie szybciutko na żiżej kropka p l i zamawiajcie swoje preordery. Będą wychodziły do was, także moi drodzy, mam nadzieję, że książka wam się spodoba. Jak widzieliście, pokonaliśmy całkiem grube kilometry. Ja jestem mega zadowolony z całej akcji, bo nie spodziewałem się takich fajnych reakcji, e, łez, e, uśmiechów. Wyszło genialnie, ale pora już wrócić do domu, bo jest godzina no prawie dwudziesta druga, a jeszcze czekają nas dwie godziny trasy, także ja wsiadam do auta i widzimy się w kolejnym materiale. Pamiętajcie, żeby zostawić suba, czyli wcisnąć ten czerwony przycisk, tylko tam na dole, jak materiał wam się spodobał i chcecie, żebym częściej was odwiedzał, to zostawcie łapkę w górę. Do zobaczenia, spadam do auta, bo czas goni, moi drodzy, czas goni. Na razie. Operator, oddawaj kluczyki.
No, nie ma. Nie, nie!
Odda- oddawaj kluczyki, oddawaj.
Zostaw! Zostaw!